Siema, jestem dittoTHEstevie i razem z Pilarem miesiąc temu, odkąd ja teraz dogrywam ten początek, speedrunowaliśmy The Foresta w koopie i no tam najlepszy czas to, to nie jest, ale mamy czas tam, któreś miejsce, nawet nie pamiętam. I pewnie sobie myślicie, Boże święty, długo nie było filmów, co ty robiłeś? No ja wam powiem tak, mam rodzinę do utrzymania, dzieci, że tak naprawdę nie chciało mi się filmów montować. E, nie mam, nie mam nic więcej do powiedzenia. Mam filmy sprzed miesiąca, które mam do zmontowania i niedługo, przez niedługo mam na myśli następne dwa miesiące, jakiś z tych filmów się pojawi. I no to jest właśnie jeden z nich, to jest speedrun z dwudziestego ósmego lipca, który no nadaje się chociaż do wrzucenia. Zostawcie lajka i suba, czy jak to mówią prawdziwi youtuberzy. I zacznijmy. Dobra, teraz robię pełne skupienie na ten, na ten speedrun.
Ale ja nie mam kontynuuj. A czekaj, ja sam wejdę do ciebie. Dołącz do gry. No i nie mam kontynuuj, nie wiem czemu. Dziwne.
Yy, hmm. Nie, w sumie też nie wiem. Myślałem, że coś wymyślę, ale nic nie wymyśliłem. Yy, za to się po...
Nie jesteś myśliwym, żeby myśleć.
No tak, no to nie moja, nie moja robota. Ja tu jestem, żeby szybko biegać.
Dokładnie.
Tylko że nawet to póki co nie wychodzi, ale teraz się uda, mówię ci na sto procent.
No ja już ląduję.
Jesteśmy już rozgrzani. O, stary wstał.
Tyryryry.
Dobra, to powiedz kiedy odliczać.
Odli...
Dobra, trzy, dwa, jeden, start.
Let's go.
Żenująca jest ta gra.
Dobra, nie, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej.
Powiem tak, no żenująca jest ta gra. Eee, nie wiem, że prosty glitch nie można zrobić.
Dawaj, dawaj, skup się, dawaj, skup się, gramy dalej. Tyryryry. Chociaż takie jedno dobre podejście, żeby mieć na osiem minut czy coś.
No takie chociaż, żeby być w top piątce.
osiem minut byśmy byli top pięć?
Nie, byśmy chyba nawet top dziesięć nie byli.
Aha.
<laughs> Na top dziesięć powiem ci po tym.
A ile jest na top dziesięć?
E, po tej próbie.
Powinniśmy to bez problemu zrobić tak naprawdę, żeby być w topce.
No wiesz, no. Wie, wiesz jak to bywa.
Tylko pecha trochę mieliśmy, ale kurde, no bez problemu.
Chciałem się przebić przez tą ścianę des-, desek, co nie? I ją przypadkowo zniszczyłem, nie wiem jakim cudem.
A, też tak miałem.
Za silny jestem.
No jak się dobrze uderzy, to idzie zniszczyć. Ogólnie wiesz, że jak uderzysz krokodyla z wyskoku, z nowoczesnej siekiery, to możesz go zmiażdżyć, jak z wysokości dużej skoczysz.
Ale w sensie zmiażdżyć jak co? Jak...
Rozleci się na kaw...
Tak? Tak jak y, to Fatality? Ze katany?
Czekaj, donate! Dostałem na sneakersa pięć złotych.
Tak?
Tak.
Ja mogłem ja odpalić, wtedy bym może ja dostał.
No nie, ty, ty dzisiaj możesz popatrzeć jak jaja.
Weź, weź mnie nie denerwuj.
Ludzie lubią, jak się wyzywamy.
Dobra, dobra tam. Jutro odpalę, odpalimy w portala, zaczniemy grać, to...
Ja cię będę cisnął, że nie potrafisz yy, portalu ustawić.
No, co jeszcze czego?
O, ale ja jestem zajarany na tego portala, pograłbym, nie?
Ja ci powiem tak, próbowałem speedrunować portala i to jest jeden z moich przyszłych prawdopodobnie filmów, prób. Eee, więc no ja już...
Jak ci idzie w ogóle teraz?
No już kończę zjeżdżać pierwszą tyrolką, to znaczy idzie słabo.
Ja zaraz trzecią postawię.
Lekko mówiąc.
I od razu idę po czwartą.
Gdybyś trochę na lewo dał tą drugą tyrolkę, to bym się od kotwicy odbił.
Aha. Wszystko calculated.
Tak, no wiadomo.
Mordo.
Przypadek? Co ty?
A ja zapomniałem celu donate'ów ustawić.
To jest...
Teraz zauważyłem.
A na co zbierasz?
Na urodziny, które były dwa dni temu.
No i dobrze. Ja zbieram na Capture Carta, żeby speedrunować gry z konsol. Tylko że kosztuje.
Ja już zszedłem do jaskini, słuchaj, i...
Dobra, ja zjeżdżam ostatnią tyrolką.
Dobra, ja już idę do, do przodu, nie? Bo ten, ja mam dłuższe przejście.
Uważaj, wchodzę do jaskini.
Spoko, spoko. Ja idę tam dalej, skoczę, bo już chyba mam obczaj. Jak skakać, żeby tam czasu nie tracić.
Dobra, ja już też zaraz zeskakuję.
Dobra, jestem. Ale jeszcze muszę do...
No nie wierzę, zahaczyłem o kamienie.
No nie, wpadłem w jakieś tekstury gówniane, ale dobra, jest chyba wyjście. Ty, nie wierzę, gdzie ja wpadłem. Ale dobra, już wiem, już wiem, zaraz wyjdę.
Otwieram bramę.
Tylko pytanie, pytanie, czy mi się brama otworzy.
Aj tam, co tam miałoby się nie otworzyć?
Mam zacięcie, dosłownie nad tobą jestem.
Tak? No to się otworzy.
Otworzyło się.
Dobra, to ja pierwszy może przejdę. A, ty już przechodzisz? Dobra, to przechodź.
No nie mógł jebnąć. Czekaj.
Ty wiesz, co ty robisz? A, chwilę, bo mi...
Dobra, już, dawaj, dawaj.
Dobra.
Ty za pierwszym.
Łatwiutko. Uf, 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 uf. Panie, złot.
Pecha miałem.
Ja prawie miałem pecha, bo spadłem do nicości.
Oj. Ja się ześlizgnąłem, ale nie jest źle.
No jestem dosłownie za tobą.
Będzie jak, jako taki tam czas będzie. Jeszcze może winda jakby nam wyszła.
Jakby nam winda wyszła, to nawet byłby czas lepszy niż jako taki.
No. Jest szansa duża. Na sukces.
Eee, tylko z tą windą... Nie wiem, ta winda wiadomo, na pewno wyjdzie. Czemu miałoby nie wyjść?
Co jest? Co my odwaliliśmy?
No <laughs> właśnie, ty skoczyłeś, nie wiem, za mną skoczyłeś czy coś?
No za tobą skoczyłem, myślałem, że ty wiesz gdzie idzie.
Ja przypadkowo tu spadłem.
Ale serana spierdzieliliśmy z takim czasem.
Ja przypadkowo tam wpadłem i nagle widzę ciebie.
A, a, a.
A udało, wyszedłeś już stamtąd?
A, ja już jestem przy tym, przy tym przejściu do laboratorium.
Ja już jestem w wodzie, o, ale straciliśmy czas. A?
Nie, ile tam straciliśmy?
A?
Trzy sekundy.
Ja bym powiedział, że z dwadzieścia.
A, aż tyle pomówisz? Nie.
No.
W sumie możliwe. Nie, tam. Na pewno nie aż tyle.
Ej, ale patrz, moglibyśmy to w siedem minut zrobić.
W sumie, w sumie racja.
No moglibyśmy, nie mów, że nie. Jakbyśmy windę ogarnęli, musimy przetrenować sobie windę samą.
Ja już jestem przy windzie, nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja jestem dziesięć metrów za tobą. Skaczesz pierwszy?
Mogę skakać pierwszy.
To ja cię otwieram. Skacz już.
Udało się za pierwszym razem. To teraz niech tobie się uda, bo...
Kurde, nie wyjdzie. Olewam, olewam. Dobra, trudno.
Dobra, chodź, bo żeby osiem dziesięć będzie. osiem minut dziesięć sekund.
Nie będzie osiem dziesięć, będzie osiem dwadzieścia.
Nie no, już tu jesteś.
Będzie osiem piętnaście.
E, możliwe. Musisz dwa razy kliknąć, przypominam. osiem piętnaście pięćdziesiąt osiem dokładnie.
A u mnie osiem piętnaście pięćdziesiąt trzy.
Też.
Które mamy miejsce? Sprawdzić?
E, już patrzę.
Co prawda gównianie, ale możesz wysłać.
Piąte, szóste.
Szóste miejsce mamy?
Tak. O dziwo tak.
Ładnie. A takie gówniane podejście, a szóste miejsce, nie?
No dosłownie, jak... Wydaje mi się, że no jakbyśmy zrobili po, w około siedem minut, byśmy mieli czwarte.
Kurde, nieźle.